Chętnie też poznam Wasze definicje marki osobistej. Najprostszą definicją marki jest to, co mówią ludzie o Was, kiedy wychodzicie z pomieszczenia. Mało tego, definicja marki to jest coś, co Was wyprzedza. Zanim się z kimś spotkacie, to dotrze marka do tego człowieka, a dopiero potem dotrzecie Wy. Czy ktoś będzie miał już, wyrobi sobie jakąś opinię o Was na podstawie właśnie Waszej marki. I teraz mam dla Was dobrą albo złą wiadomość. Kimkolwiek jesteś, jesteś marką osobistą. Co byś nie robił, budujesz swoją markę osobistą pozytywnie lub negatywnie. W związku z tym każdy z nas jest marką osobistą. W związku z tym warto skupić się na tym, żeby tą markę pokazać w ciekawszy sposób. Budowanie marki polega na tym, że pokazujemy nasze najlepsze cechy, a pudrujemy nasze najsłabsze. Pokazujemy nasze najmocniejsze argumenty takie, coś charakterystycznego, coś, co nas wyróżnia, coś, co klienci chcą dostrzec, nasi też kontrahenci, a powiedzmy pudrujemy te rzeczy, które mamy niedociągnięcia, a każdy z nas ma takie niedociągnięcia, nie ma ludzi idealnych. Moi drodzy, śmiało poznam Waszą definicję, napiszcie, co uważacie, czym jest marka osobista, chętnie się dowiem i oczywiście na początku zawsze mamy czas na reklamę, także napiszcie w komentarzach, czym się zajmujecie, czy jakąś firmę prezentujesz, czy pracujesz na jakimś stanowisku, napisz, co fajnego robisz, abym też wiedział, do kogo tutaj przede wszystkim mówić, także chciałbym, żeby to był właśnie bardziej dialog niż monolog, moi drodzy, żeby nasze właśnie live'y były takie w formie właśnie dialogu, czyli razem rozmawiamy. Dlaczego ja mówię o marce osobistej? Między innymi, że swoją markę buduję od kilkunastu lat, nawet 10 lat temu pisałem swoją pracę na Executive MBA, na Rotterdam School of Management właśnie pod tematem budowanie marki osobistej. Kiedy jeszcze mało osób wiedziało, cokolwiek interesowało się budowaniem marki, ja ten temat już zgłębiałem dużo, dużo lat wcześniej. Pierwszą taką rzeczą opowiem też, czym się różni marka od przede wszystkim atrapy. Atrapę się buduje w internecie. Nie ma czegoś takiego jak marka osobista w internecie. Widziałem czasami szkolenie, jak zbudować markę osobistą w internecie. To od razu powiem, w ten sposób powiem, niestety, ktoś nie ma pojęcia, czym jest marka. W internecie buduje wizerunek. Marka jest to całościowo. Całość. Kim jesteś, jakim człowiekiem, co ludzie myślą o tobie, czego sobie wyobrażają o tobie i marka jest też obietnicą w pewnym sensie, czyli jako marka jest to obietnica pewnych rzeczy, pewnych wartości, pewnego produktu i to jest właśnie marka. Wizerunek jest elementem marki, ale jest to niestety tylko element, tylko część. Czyli wizerunek budujemy w internecie, ale marka jest całością. To, co robimy i w internecie, i live, i też online, moi drodzy. Ale okej.
Teraz w takim razie, żeby budować markę, zbudować markę osobistą, tak, potrzebujemy kilku elementów, tak? Kilku elementów potrzebujemy, tak? Przede wszystkim tutaj potrzebujemy wiedzę. Wiedzę przede wszystkim, jak to zrobić, jak tą markę budować, czyli czym jest marka oraz co mogę zrobić, żeby tą wiedzę budować. Kolejną rzeczą jest pomysł. Moi drodzy, trzeba mieć pomysł na siebie. Każdy buduje swoją markę inaczej. Dlatego pomyśl, w jaki sposób tą markę ty możesz budować, wymyśl coś ciekawego, innego. Być może masz lepszy sposób niż inni. Ponieważ wyobraź sobie, że jak będziesz naśladował rzeczy, które robią inni, to będziesz taki jak oni. Tak jakby wszyscy producenci samochodów produkowali takie same samochody, to by się one nie odróżniały. W związku z tym, co odróżnia samochody? Przede wszystkim marka, tak? Ale oprócz tego też wygląd, po czym oczywiście silnik i tak dalej, ale marka to jest pierwsza rzecz, która odróżnia. Mało tego, wyobraźcie sobie, że produkty markowe możemy sprzedawać drożej. Czyli ty jako marka osobista, mocna marka osobista, będziesz mógł sprzedawać swoje usługi drożej. W związku z tym, czym lepszą marką będziesz, tym drożej sprzedasz swoje usługi, będziesz bardziej pożądany na rynku, ludzie będą chcieli bardziej twoje produkty, będą zabiegać właśnie o twoje produkty, bo na przykład jeżeli ktoś jest mniej rozpoznawalny, to prawdopodobnie, czy mniejszą marką, taniej je sprzeda. Kolejną rzeczą jest działanie, czyli mamy wiedzę, mamy pomysł, ale potem dochodzi do działania, czyli działamy, musimy tą markę budować. I słuchajcie, nie ma czegoś takiego jak zbudowałem markę osobistą. Słowo zbudowałem to nie istnieje. Budujemy markę osobistą, budujemy ją do śmierci. Niestety lub stety nie da się jednorazowo zbudować marki i powiedzieć, ok, teraz sobie żyję z tej marki. No, wielu celebrytów się o tym przekonało, że tak naprawdę kiedy celebryta przestaje być marką, przestaje być równocześnie celebrytą. Czyli oni zabiegają o to, żeby o nich dużo, dużo mówiono. Moi drodzy, napiszcie mi w komentarzu, skąd mnie dzisiaj pozdrawiacie. Ja pozdrawiam Was dzisiaj z Alicante. Dzisiaj było piękne słoneczko, ale też nie zabrakło chmurek. Powiedzcie mi, skąd dzisiaj mnie pozdrawiacie. Napiszcie śmiało w komentarzu. Chętnie też zobaczę, skąd dzisiaj właśnie Wy mnie pozdrawiacie, moi drodzy. Ok, teraz kolejną rzeczą, czy mamy wiedza, pomysł, działanie, potrzebujemy czas. Aby zbudować markę, potrzebujemy czas i to dużo czasu. Niestety marki się nie buduje w jeden dzień. To nie jest tak, że w weekend zbudujesz markę. Markę budujesz, jak powiedziałem, do śmierci. Potrzebujesz dużo czasu, żeby tą markę zbudować. Przede wszystkim jest kilka takich zasad budowania marki, są też takie techniki, o tych technikach będę tutaj mówił. Kolejną rzeczą jest taki trochę mit, ale nie do końca, pieniądze. Pieniądze. Pieniądze tak naprawdę mogą Ci przyspieszyć lub pomóc w budowie marki, ale nie zbudują Ci samej marki. Nie możesz powiedzieć, ok, zapłacę komuś, niech mi ktoś markę zbuduje. Zbuduje, ale atrapę. Ale marką to Ty budujesz. Pewne rzeczy nikt za Ciebie nie zrobi. Ale pieniądze mogą Ci dać przede wszystkim tą przewagę. Możesz zrobić to szybciej, bo możesz przede wszystkim zatrudnić eksperta, możesz sobie kupić specjalne usługi, tak? Możesz przede wszystkim wypromować siebie dzięki pieniądzom, możesz tą markę budować oczywiście łatwiej. Ale zacznę od tego, czego nie robić, moi drodzy, i chętnie też usłyszę Wasze zdanie, czego, moi drodzy, nie robić, budując markę osobistą.
Czego byście nie robili, moi drodzy, dajcie mi znać też w komentarzu. Ja właśnie patrzę, czy widzę komentarze. Tak, napiszcie mi proszę, czego nie robić, budując markę osobistą. Widzę nawet Chicago jest Beatka, super właśnie, jest Wioletka jest, tak? Ewelinka, Kraków, Karolina, super, fajnie, że jesteście. Tak, widzę, że Małgosia, tak. Ale czego nie robić, budując marki osobistej? Słuchajcie, jest kilka takich elementów. Powiem Wam kilka rzeczy, które zauważyłem. Czasami jest nawet na szkoleniach szkolą, że tak robić, natomiast moje zdanie jest troszeczkę inne, ale być może wy to skonfrontujemy też z Wami, powiecie mi, co Wy uważacie. Pierwszą rzeczą jest taką, którą nie robić, a widziałem takie szkolenia, mówią, wynajmij samochód, tak, na jaki cię nawet nie stać, wynajmij Porsche, Ferrari, cokolwiek, Lambo, tak, na jeden dzień, nawet na godzinę, tak, wynajmij na godzinę, zrób sobie mnóstwo zdjęć i wrzucaj przez najbliższy rok i dwa. Słuchajcie, to tak się buduje atrapę. Dlaczego? No bo umówmy się, to nie jest twój samochód, tak? Ty nie zarobiłeś na ten samochód, tak? Wynajmiesz go na godzinę, ale nie udawaj, że on jest twój, tak? Słuchajcie, czy nie robimy atrapy. Marka musi być spójna z tobą. To jest zasada budowania marki. Marka to jesteś ty. Marka musi być spójna z tobą. Nie budujesz wizerunku kogoś innego. Na przykład nie buduję, na przykład ja nie buduję wizerunku na przykład Leonardo DiCaprio. Mógłbym sobie powiedzieć, ok, jestem jak Leonardo DiCaprio i będę żył jak Leonardo DiCaprio, ale nie, nie jestem, tak? Ja buduję swoją markę, Leonardo DiCaprio ma swoją. W związku z tym każdy buduje swoją. Czyli jak jeżeli nie masz Ferrari, to nie rób sobie zdjęć Ferrari, powiedzmy po wynajętym, nie udawaj, że to jest twoje Ferrari. To jest pierwsza rzecz. Ja widziałem takie szkolenia, niestety, ale one więcej krzywdy robią. Dlaczego? Bo potem ktoś się konfrontuje z rzeczywistością. Znacie tego człowieka, wiecie, że nie ma Ferrari, a na Instagramie cały czas ma zdjęcia Ferrari. Oczywiście w ciągu godziny czachał i kilka razy się przebierał, no ale pytanie, czy to jest osoba wiarygodna dla ciebie. Właśnie w ten sposób budujemy wizerunek osoby niewiarygodnej, czyli robimy antymarkę, czyli udajemy kogoś, kim nie jesteśmy, a to niestety wyjdzie. Niestety to wyjdzie. Kolejna rzecz jest to zdjęcia, słuchajcie, z metkami z przebieralni. I to, słuchajcie, ludzie zakładają garnitury, garsonki i tak dalej, widać jeszcze metki, tak wszystkie takie duże, robią sobie ładne zdjęcia, tak? Oczywiście nie to typu pomóżcie mi wybrać, bo to jest ok, ale udają, że to są ich stroje. A tam są takie duże jeszcze metki widoczne. Co pokazuje takie zdjęcie? Znaczy, że ktoś, skoro robi zdjęcie z metkami, to znaczy, że nie kupuje tego, tylko przymierzył to, żeby zrobić sobie zdjęcie. Podobnie jest to budowanie sztucznego wizerunku, ale niestety akurat to nie jest budowanie marki osobistej. Kolejną rzeczą tutaj mamy podróbki. No właśnie, to jest tak, że wyobraźcie sobie zdjęcia na przykład z podróbkami. Podróbka Rolexa, podróbka Louis Vuitton i tak dalej. Oczywiście ja wiem, że często ludzi nie stać na te markowe produkty, ale słuchajcie, to nie znaczy, że musimy kupować te podróbki. Wyobraźcie dlaczego. Masz zdjęcie z podróbką, która wygląda jak podróbka i wszyscy wiedzą, że to jest podróbka. To pytanie, jak masz jedną, drugą, trzecią podróbkę, to prawdopodobnie przypiszą ci, że większość rzeczy, które możesz robić z automatu, może to być podrobione rzeczy, czyli znowu robimy tak zwaną Wizerunek figuranta, czyli że pozera, że pozujemy, ale niestety tego nie mamy. Ja pamiętam, że akurat kiedyś miałem zdjęcie takie, że stylistkę moją zrobioną, akurat w ładnym płaszczu, z ładnym szalikiem i tam pani jedna napisała rzeczywiście, że na pewno ten szalik nie jest oryginalny. Akurat jest, tak? Ale dlaczego w ten sposób? No ponieważ większość osób, czy to jest słowo, ale czasami zdarzają się osoby, które właśnie w ten sposób pozują. Co to znaczy, że to nie buduje marki osobistej, to wręcz przeszkadza, kiedy zderzasz się z rzeczywistością, ktoś się z nami spotka i wie, że to nie jest ten samochód, to nie jest ten samochód, to nie jest twoje życie, ale udajemy. Często budujemy na Instagramie czy na Facebooku zupełnie inne życie niż mamy prawdziwe, tak? Czyli często te nasze prawdziwe jest tak, że ktoś siedzi w domu i jest nudnym człowiekiem, a na Facebooku ma cudowne życie. Ja wiem, że łatwo to sprzedać komuś, kogo nie zna, ale ktoś potem was poznaje i mówi, kurde, to nie jest ten człowiek, nie? Jednak to nie to, nie? Czyli w ten sposób marki nie budujemy, ale to może nam bardzo dużo przeszkodzić. Bardzo także na to uważamy. Kolejną rzeczą, udawanie kogoś, kim nie jesteśmy, czyli budując markę, budujemy swoją markę, jeszcze raz powtórzę, a nie na przykład Leonardo DiCaprio czy też Brada Pitta, tak? Bo każdy jest innym człowiekiem, czyli pokaż swoje najmocniejsze strony, a najsłabsze przypudruj, ale nie udawaj kogoś, kim nie jesteś. Tak jak ja na przykład, no nie jestem mistrzem gotowania, w związku z tym nie będę budował marki jako wybitny kucharz, konkurencja dla Makłowicza. Dlaczego? No bo to nie jest moje życie. Makłowicz jest, powiedzmy, wybitny w tej dziedzinie, ja w ogóle się z nim nawet nie będę równał, ale dlaczego? Mam zupełnie inne mocne kompetencje, które chciałbym pokazać. Moje kompetencje są zupełnie gdzie indziej niż pana Makłowicza. W związku z tym budujemy wizerunek prawdziwy, a nie ten sztuczny. Czyli nie kreujemy sztucznego, ale pokazujemy własny. Kolejną rzeczą, ja na przykład kiedyś, słuchajcie, stosowałem, muszę się przyznać, za duże garnitury. Nie wiem, czemu nikt mi kiedyś nie powiedział, kiedyś po prostu się nosiło te większe garnitury, tak świat poszedł do przodu, a ja miałem dalej za duże garnitury. I dopiero spotkałem się ze stylistką, tak? I stylistka powiedziała: Daniel, słuchaj, ale co by było, gdybyś kupował rozmiar mniejszy, nie? Zobacz, jakbyś wyglądał, nie? Czyli okazało się, że miała rację, tak? Czyli słuchajmy ekspertów, pokażmy się z tej lepszej strony. I kolejną rzeczą, nie wygłaszaj poparcia politycznego. Ja wiem, że Polska jest podzielona na dwie duże partie i jakieś mniejsze ugrupowania i jedni uważają, że są mądrzejsi od drugich, drudzy od tych pierwszych, tak? Nieważne, kto ma rację, ja jestem tego apolityczny. Mogę się śmiać ogólnie, może powiedzieć, co się dzieje w takim naszym polskim zoo, tak? Wśród polityków, że tam się przekrzykują i niestety media to podchwytają, co jeden drugiemu powiedział, tak? A kogo to obchodzi? Czy to ma wpływ na nasze życie? Nie. To pytanie, to po co tym żyć i po co to wygłaszać? Czyli jeżeli wygłaszasz poglądy polityczne, to z ustawy od razu połowę sobie ludzi przeciwko sobie nastawiasz. Dlaczego? Bo się kojarzysz z jakąś partią, a na przykład twoi klienci, twoi kontrahenci mogą niestety sympatyzować albo stety z drugą partią, z drugą stroną polityczną. I pytanie, czy warto tracić klientów na rzecz powiedzmy jakiejś partii, czy też nie.
Przemyśl to, czy to jest dla Ciebie. Teraz powiemy o technikach, tak? Powiem o metodach budowania marki, takich prostych właśnie sposobach. Przygotowałem sobie nawet 14 takich technik, tak jak zbudować markę osobistą. Pierwszą rzeczą, adekwatny strój do tego, co robisz. Jeżeli jesteś przedsiębiorcą, no to Ci powiem, jak ci widzą, tak Ci płacą. Ja wiem, że teraz wiele osób mówi, że nie szata zdobi człowieka, no ale nie bez przyczyny, tak? Jak powiedzmy idziesz na spotkanie biznesowe na wysokim szczeblu, to zakładasz ten garnitur. I teraz już nie zawsze krawat od pandemii, ale wcześniej ja zawsze byłem pod krawatem. Jak ci widzą, tak ci płacą. I to jest bardzo ważne. Słuchajcie, kiedyś miałem takie doświadczenie, 15 lat temu szkoliłem faceta, który był po 60. Szkoliłem u klienta, będąc na spotkaniu. On miał garnitur i ja miałem garnitur. On był pierwszy dzień w pracy, w biznesie. Słuchajcie, pracował jako parkingowy wcześniej, ale nagle wszedł do biznesu. Ale starszy pan, siwa broda, słuchajcie, 60 lat, tak? Ja, który miałem, słuchajcie, nawet niecałe 30, okazuje się dwudziestoparolatek, okazało się, że niestety, tak, mój wiek spowodował to, że oni myśleli, że on mnie szkoli. I co powiedział klient do mojego kolegi starszego? Co? Klepnął go, szkoli pan młodego? A ten mówi, no tak, no dajmy się młodemu wykazać. Ja prowadziłem spotkanie, on miał garnitur, ja miałem garnitur, ale oni myśleli, że on jest tutaj szefem, a ja się po prostu uczę. W związku z tym nie szata zdobi człowieka, ale jak ci widzą, tak ci płacą. W związku z tym zapamiętajmy w ten sposób, że strój to jest pierwsza rzecz. Teraz kolejną rzeczą, takie zdjęcia, takie powiedzmy ze znanymi osobami, to jest trochę droga na skróty i ona ciekawie też może wyglądać. Wyobraź sobie, że są osoby znane, popularne, jakiś eksperci. Załóżmy, że masz jakichś ekspertów i robisz sobie z nimi zdjęcie. Co to powoduje? Że ocieplasz się w ich wizerunku. Okazuje się, że ludzie postrzegają ciebie jako jedną z nich takich osób. Także zadbaj o to, żeby mieć kilka takich zdjęć z osobami bardzo, z ekspertami popularnymi. Tak? Niekoniecznie mówię z politykami, ale z popularnymi osobami jak najbardziej tak. Zdjęcia w ciekawych miejscach. Czyli to, z kim się zadajesz oraz w jakich miejscach bywasz, powoduje to, że buduje Twoją markę osobistą. Nawet jak spędzasz wakacje, ale przede wszystkim gdzie bywasz, w jakich miejscach i masz dobre zdjęcia z takich właśnie miejsc, to powoduje, że ludzie mogą Cię odbierać zupełnie inaczej. Każdy inaczej odbieramy przez właśnie doświadczenie, przez otoczenie. I teraz w poniedziałek prowadziłem też live'a na moim fanpage'u Daniel Kuba, gdzie podam przykład, który idealnie tutaj pasuje i też go tutaj podam. Wyobraźmy sobie, że chciałbym zaprosić Was na drogą whisky, na przykład taki Macallan, taki 56-letni Macallan kosztuje 2 miliony funtów. 2 miliony funtów to nie jest przypadek, czyli umówmy się, że dużo. Ja mówię, słuchajcie, zapraszam Was na Macallana za 2 miliony funtów, będziemy go pić. Co sobie wyobrażacie, że będzie pić w jakiejś wykwitnej restauracji, w wykwitnym szkle, idealna butelka, pan kelner świetnie ubrany, będzie się pewnie ukłaniał, ta cała ceremonia, tak, będzie miał białą chustę, no i te rzeczy sobie wyobrażamy, tak? A ja wam mówię, słuchajcie, tego Macallana pijemy pod klatką, tak? A żeby nikt nie wiedział, co pijemy, to przyniosę go w kartoniku i wypijemy w plastikowych kubeczkach. Jak on będzie smakował? Być może tak samo, ale podanie będzie zupełnie inne. Może być wielkie rozczarowanie. I inaczej, na Dragon's Den w Stanach zaserwowano uczestnikom w drogim miejscu, w drogim hotelu tanie jedzenie. Słuchajcie, bardzo ładnie, wykwintnie podane. To było najtańsze takie jedzenie, wszystko co najtańsze kupione, ładnie podane. I wszyscy myśleli, to jest drogi szampan, drogie jedzenie, bardzo wykwintne. Na końcu dowiedzieli się, że to było wszystko, co było tanie, było tak zrobione. W związku z tym musisz też mieć odpowiednio dobrze podany, ty musisz być dobrze podany jako marka osobista. I teraz dlatego też polecam Wam profesjonalne sesje. Warto zainwestować w takiego fotografa. To jest koszt około 1000 zł, czasami trochę więcej, czasami trochę mniej, tak? Po to, żeby takie zdjęcia sobie zrobić. Bo profesjonalny fotograf powie Wam dokładnie, co potrzebujecie, a czego nie potrzebujecie. Dobra, zadam Wam pytanie, czy macie jakieś tipy takie, napiszcie śmiało w komentarzu na temat budowania własnej marki osobistej, czy macie, czy stosujecie przede wszystkim, da, śmiało napiszcie w komentarzu, podzielcie się swoim właśnie doświadczeniem, chętnie też się dowiem i inni pewnie chętnie też przeczytają. Dobrze, jeżeli coś, co mówię, to ma sens dla Was, dajcie po prostu serducho, tak, albo co najmniej lajka, dajcie po prostu, żebym wiedział, czy idziemy w dobrą stronę, czy przede wszystkim tutaj się rozumiemy, to będę dla Was bardzo za to wdzięczny. Dobrze. Kolejna rzecz jest to coś charakterystycznego. Wyobraźmy sobie, jak wykreowali Hitlera, a wcześniej Lenina. Wyobraźcie sobie, że Lenin kiedyś był nijaki, ale zrobili, pomyśleli sobie, okej, stary, ty jesteś łysy, tu musisz mieć taką bródkę i będziemy twoje zdjęcia robili bokiem. Dlatego kiedyś nie było zdjęć, w związku z tym się rysowało, trzeba było łatwo kogoś namalować. Dlatego Lenin to był ten gościu z bródką, łysy z bródką bokiem. No podobnie zrobiono z Hitlerem. No, Hitler był kiedyś taki nijaki, mówili, stary, no to faceci są generalnie z lewej do prawej zazwyczaj, ty się uczysz z prawej do lewej i tego wąsa musimy ci inaczej zrobić, takiego wąsa i ubierzesz mundur, tak? Jak będziesz mówił, to będziesz tak machał jeszcze ręką, nie? Stał się charakterystyczny, potem łatwo było go namalować i też wykreowali markę. Pokazuję takie przykłady, można powiedzieć dobitne, ale te marki zostały też wykreowane w pewien właśnie sposób, poprzez właśnie strój, poprzez właśnie wygląd, coś charakterystycznego, nie? Tak samo jak zobaczycie na przykład Billa Gatesa, Steve'a Jobsa, tak? No zobaczycie charakterystycznych ludzi, którzy pewne atrybuty sobie przyjęli. Korwin-Mikke na przykład z muszką, tak? Czyli polityk z muszką. Pomyśl sobie, co takiego charakterystycznego ty możesz mieć, żeby się wyróżnić, żeby można było ciebie pokazać. Kolejną rzeczą są zadbane social media. Kolejny taki tip. Wyobraź sobie, że jak na social mediach masz jeden wielki śmietnik, no to sorry, to buduje twój negatywny wizerunek. Także potrzebujesz mieć dlatego dobrych zdjęć, dobre social media. Dlaczego? Bo ktoś przed spotkaniem z tobą wejdzie do internetu i na przykład wpisze, wyskoczy twoje imię, nazwisko i zobaczy, jak wyglądasz i sobie wyrobi pewne zdanie. To znaczy, on sobie od razu ma wyobrażenie, aha, ten człowiek jest taki.
Czyli jedziesz na spotkanie i on już ma jakieś wyobrażenie na twój temat. Dobre, bardzo dobre, świetne, albo też niestety słabe. I czasami jest, jak jest to słabe, to może on nawet nie być na tym spotkaniu, może nawet nie przyjść. Ale kiedy ma bardzo dobre, to zupełnie dużo łatwiej jest tobie budować biznes, sprzedawać, domykać kontrakty. Kolejną rzeczą jest na przykład tytuł naukowy. Ja wiem, że niektórzy mówią, zostaw studia i tak dalej. Ale wierzcie mi, że wielokrotnie się z tym zdarzyło, ale zazwyczaj na przykład za granicą, czyli na przykład taki kraj jak Czechy, Słowacja, w ogóle były Austro-Węgry, Austria, Węgry. Często pisano mi, dlaczego ja nie mam na wizytówce napisane magister z przodu. A ja mówię, ale po co? Ja mówię, no a pan ukończył studia? Ja mówię, no nawet nie jedne, nie? A to czemu pan nie ma magistra, nie? Spisanego. A ja tak mówię, no ale po co? Ja nie rozumiałem kiedyś tego, ale dla nich to jest ważne. I skoro to było bardzo ważne, to na prezesa spółki czeskiej zatrudniłem człowieka bardzo mądrego z tytułem naukowym doktor. Tak? I tutaj każdy, o, pan doktor, to musi być mądry, nie? O, to firma będzie stabilna. Czyli dla niektórych ludzi jest to bardzo ważne, ten tytuł naukowy. Także ukończenie studiów, co daje, też zwiększa waszą markę. Ja wiem, że ci, co nie skończyli studiów, często mówią, że nie warto skończyć i czasami mają rację, ale pomyśl o to, czy to w twoim przypadku tobie na przykład nie pomoże. Kolejną rzeczą jest to strona twoja na przykład z nazwiskiem, z domeną, domena z twoim nazwiskiem. Ja na przykład mam taką domenę kubach.pl oraz kubach.com, też mam danielkubach.pl. W związku z tym wykupiłem sobie takie domeny po to, że ktoś wpisuje Daniel Kubach, to na pierwszym miejscu jest moja strona i ktoś może przeczytać o mnie z mojej strony to, co ja chcę, żeby było tam napisane. I to pozycjonuje bardzo dobrze swoje nazwisko. Jeżeli ktoś twoją domenę wykupił, masz, nie wiem, nazwisko Kowalski, tak, jest to popularne. Pomyśl Kowalski, myślnik, twoje imię, tak, imię, kropka, nazwisko. Pomyśl, pokombinuj, ale żeby w tej domenie było twoje nazwisko i coś, jakiś dodatek, bo to buduje twoją markę. Kolejną rzeczą jest mieć własne logo. Polecam każdemu mieć własne logo. Kiedyś zbudowałem 15 lat temu takiego orła, ale w kolorach ziemskich, ponieważ ja z Feng Shui jestem właśnie ziemią, czyli stabilnym znakiem. To takiego orła w kolorach ziemskich, który według Feng Shui z lewej do prawej głowę odwraca. Czyli trochę przeciwnie niż nasz orzełek w godle. Co to powoduje, że mając własne logo, to logo zamieszczasz na wizytówkach, zamieszczasz na stronie własnej i tak dalej, to też buduje twój właśnie mocny wizerunek. Teraz nawet, słuchajcie, czytałem też takie fajne opracowania i to też naukowe, że partner lub partnerka budują twoją markę. I tu trzeba się zgodzić. Wyobraźmy sobie, że kiedyś na spotkaniu jeden przedsiębiorca powiedział, że wiele można człowieku powiedzieć poprzez to, jaką żonę sobie wybrał. Mówię, kurczę, mądre faktycznie. Mówię, poczytam o tym, poczytałem. I podobnie kobieta, która wybrała sobie danego mężczyznę, czy mężczyzna daną kobietę na partnera życiowego, to wiele świadczy o tym człowieku i o jego decyzjach. Czyli partner lub partnerka również budują twoją markę osobistą. Dajcie mi znać w komentarzach, czy się ze mną zgadzacie, czy się nie zgadzacie, tak? Czy macie jakieś inne zdanie, bo być może możecie mieć zupełnie inne. Śmiało to oczywiście napiszcie. Monika napisała bingo. Brawo, być może coś dla kogoś jeszcze to było ważnego. Jeżeli to, co robię, Wam się podoba, dajcie śmiało serduszko. Słuchajcie, na górze macie taki guzik, Taki guzik zaproś znajomych, jeżeli uważasz, że te tematy, które poruszamy na lekcjach Warte Miliony, przydadzą się Twoim znajomym przedsiębiorczym osobom. Kliknij ten guzik i zaproś kilku znajomych, chociaż na tą naszą grupę. Oczywiście chodzi na które chętnie zobaczyły właśnie te materiały, które wy też również widzicie. Pamiętajcie, że partnerem tego spotkania jest lexnonstop.com, czyli portal, platforma prawna, która łączy klientów z prawnikami. lexnonstop.com. Jeżeli potrzebujecie prawnika od wszystkich specjalizacji, porady prawne od 59 zł, to na stronie lexnonstop.com właśnie ich znajdziecie. Śmiało zapraszam. Widzę, że jeszcze kolejne osoby dochodzą. Słuchajcie, to dzisiaj mówimy o 10 tipów, tak naprawdę 14, jak budować swoją markę osobistą. Kolejną rzeczą są, słuchajcie, własne cytaty. Pomyślcie na temat własnych cytatów, jakieś takie określenia, które po prostu wy wrzucicie na stronę, na wasze social media, to są jakieś takie wasze przemyślenia, coś, co jest spójne z wami, pasuje do was. Bo powtarzam, marka osobista to nie jest czyjś wizerunek, to jest wasz. Musi być spójne z wami. Taką markę budują. Kolejną rzeczą bardzo mocną są to wywiady. Wywiady, które udzielacie na jakichś portalach, na YouTubie, u kogoś na Facebooku, na jakichś live'ach, tak? Dlaczego? Bo jest zasada 6. Coca-Cola wymyśliła zasadę 6. Jeżeli 6 razy spotkasz kogoś na ulicy, uznajesz go za znajomego. 6 razy zobaczysz kogoś w telewizji, uznajesz go za publiczną. 6 razy czyjś artykuł przeczytasz, uznajesz go za eksperta. Dlatego zadbaj o to, żebyś pokazał się w wielu miejscach, żeby twoi kontrahenci, klienci i ludzie widzieli cię w różnych miejscach, tam ich 6 razy, wtedy cię zapamiętają. No powiedzą, aha, znany, lubiany, szanowany, dodadzą to przed twoim właśnie nazwiskiem. Także to jest też bardzo ważne. Kolejną rzeczą, pisz artykuły do różnych gazet, do portali, papierowe najlepiej, tak? Dlaczego? Bo to buduje twoją markę osobistą jako eksperta. Pamiętajcie, że marka osobista powinien być ekspertem w czymś, tak? Nie możesz być ekspertem od wszystkiego. Tak jak ja powiedziałem, nie jestem ekspertem od gotowania i o tym wprost mówię. Umiem robić jajecznicę, płatki i niewiele innych rzeczy, tak? Ale są dużo lepsi kucharze ode mnie, dlatego ja nie buduję marki osobistej jako kucharz, ale jako przedsiębiorca, jako anioł biznesu, a to jest zupełnie co innego, mam inne kompetencje na przykład niż pan Makłowicz, czy też na przykład znani kucharze w Polsce i na świecie. Kolejną rzeczą, najmocniejszą taką tutaj, jest to własna książka, gdzie ty jesteś na okładce. Choć ja w życiu wydałem 6 książek, teraz właśnie ukończyłem 7. książkę, ukończyłem dokładnie 7. książkę w ten weekend i będę ją wysyłał właśnie też do druku, ale potem będę pisał też kolejne. Dlaczego? Książka, słuchajcie, otwiera wam wiele drzwi. Książka buduje markę. Jeżeli napisałeś własną książkę, jesteś ekspertem, tak? Dlaczego? Bo jesteś na papierze wydany, nie w formie e-booka. E-book mniej buduje, ale książka buduje bardzo mocno. I słuchajcie, ona jeżeli jest jeszcze w księgarniach, jeżeli powiedzmy jest dostępna, jeżeli ona krąży po internecie, jeżeli ludzie ją polecają, ludzie mają książkę twoją, tak? To wierzcie mi, że od razu rośniesz w ich oczach jako ekspert. Czy na książce możesz dużo zarobić?
Jeżeli jesteś dobry, tak, ale powiedzmy to, zazwyczaj nie robisz tego dla pieniędzy, bo masz inne korzyści związane z tym, że jesteś autorem książki. I tutaj może też powtórzę, właśnie mam taką fajną historię. Jeden wiceprezes banku, szef sprzedaży, którym chciałem się spotkać, mój wspólnik mówi, kurczę, jak się do niego dostaniemy? Ja mówię, zadzwonię, zapytam. Zadzwoniłem do sekretariatu, połączyli mnie z nim, poprosiłem o spotkanie, powiedziałem, że jestem w Warszawie i dzisiaj wyjeżdżam. I pan mówi, zapraszam, tak? I pan wiceprezes dużego banku zaprosił mnie na spotkanie. Przychodzę na spotkanie, a pan prezes do mnie mówi tak, wie pan co, to nie jest zbieg okoliczności, bo ostatnio dostałem pana książkę i mam dwa pytania, a pan do mnie akurat dzwoni. To się ucieszyłem, że to nie jest zbieg okoliczności. Pomyślałem sobie, wow, co by było, gdybym tej książki nie wydał? Nie spotkałbym się pewnie z tym człowiekiem, a ja się zdziwiłem, że tak łatwo mi poszło. Także książka otwiera wiele drzwi. Jeżeli nie możesz własnej książki napisać, to słuchajcie, też mam dla Ciebie propozycję, ponieważ teraz zbieram tak między 25 a 50 przedsiębiorców, których chciałbym pokazać ich historie, ciekawe historie życiowe, tak? Zamieścić w książce 50 rozdziałów, 50 historii, takich pomysłów na biznes, pomysłów przede wszystkim na karierę, po to, żeby zainspirować innych przedsiębiorców. Jeżeli chcesz zaistnieć w takiej książce, napisz w komentarzu książka, a ja się do Ciebie odezwę i akurat skontaktuję się z Tobą. Także jeżeli chciałbyś zaistnieć w takiej książce, napisz książka, tak? Będę Ci bardzo wdzięczny, skontaktuję się z Tobą, ponieważ szukam 50, do 25 do 50 osób. Oczywiście zastrzegam sobie prawo odmowy komuś, bo szukam osób, które są przedsiębiorcami, które chcą zaistnieć właśnie w tego typu książce. Także jeżeli chciałbyś być w książce i też będziesz jedną z tych osób na okładce, między 25 a 50 osób na okładce, potem Twoje zdjęcie będzie w rozdziale i Ty będzie rozdział o Tobie, o Twojej firmie, o przede wszystkim tym, co takiego osiągnąłeś, co takiego zrobiłeś. Mało tego, tej książki chcę wydrukować między 5 a 10 tysięcy egzemplarzy, czyli tyle ludzi dowie się o Tobie, a mało tego, tę książkę chcę rozdystrybuować potem wszędzie jeszcze, żeby ona była właśnie w księgarniach i tak dalej, czyli to zbuduje bardzo mocno markę osobistą wszystkich osób, które będą w tej książce, bo ja to zrobię w bardzo dobrym papierze, ładnie wydane, bardzo ładnie wydane, tak jak wiecie, jak moje książki wyglądają, po to, żeby właśnie zbudować wizerunek właśnie tych osób. Także jeżeli chcecie zaistnieć w takiej książce, zapraszam, napiszcie książka w komentarzu, a ja prześlę Wam resztę też informacji. Moi drodzy, mam pytanie do Was. Co z tych rzeczy, które dziś powiedziałem, które powinniście zapamiętać według Was, taką jedną, drugą, trzecią? Pierwszą rzeczą, czego nie robić, nie wynajmuj samochodu i nie rób sobie z nim zdjęć, tak? Drugą rzecz, budując markę, nie udawaj kogoś, kim nie jesteś, żeby zbudować swoją markę, bo budujesz atrapę. Trzecia, nie ma czegoś takiego jak budowanie marki osobistej w internecie. Nie ma. Jeżeli ktoś tak mówi, to znaczy, że niestety nie zna się na budowaniu marki osobistej albo nie wie, czym jest marka osobista. W związku z tym nie kupuj takich szkoleń, tak? Kolejną rzeczą, tak, jak budujesz markę osobistą, budujesz ją w całości. Budujesz ją w całości, nie tylko w tej części, tak? Budujesz ją wszędzie, tak? Czyli i online, i offline, bo ty jesteś marką, a nie tylko w internecie. W internecie budujesz wizerunek. To jest kolejna rzecz.
Pisz artykuły, udzielaj wywiadów, napisz własną książkę. Jeżeli powiedzmy nie masz pomysłu na własną książkę, ale jesteś przedsiębiorcą, no to powinieneś być chociażby w jednym rozdziale, jeżeli chcesz, żebym cię zamieścił w mojej książce, bo ja odpisuję właśnie teraz 25 do 50 przedsiębiorców i chcę tą książkę wydać właśnie w maju. Daj znać w komentarzu, napisz książka, a ja przede wszystkim wtedy skontaktuję się z Tobą i będziemy mogli porozmawiać. Wybierz.